Siemanko, ile robić powtórzeń w danym ćwiczeniu? Rozbijmy sobie to na ćwiczenia wielostawowe oraz na ćwiczenia izolacyjne. W ćwiczeniach wielostawowych jestem ogromnym zwolennikiem powtórzeń z zakresu od 6 do 8, w niektórych przypadkach 10, w niektórych przypadkach takich jak martwy ciąg nawet niżej niż te 6 czy 8, powiedzmy 4. Dobra, nasuwa Ci się pytanie pewnie, dlaczego? Jednym z takich głównych, słuchaj, często w wielostawowych ćwiczeniach jest tak, że limituje nas właśnie nie mięsień, czyli nie dochodzimy do upadku mięśniowego, mimo że trenujemy ciężko, wiecie, zrobiliśmy zajebistą serię przysiadów, powiedzmy 100 kg na 12 powtórzeń, zrzucamy tą sztangę na te stojaki, dyszymy, ledwo stoimy na nogach i mówimy, ale zajebista seria. No i tutaj faktycznie mogłaby być to zajebista seria, ale na przykład nie zmęczyłeś się stricte mięśniowo, czyli twoje mięśnie mogłyby wykonać jeszcze powiedzmy większą pracę niż wykonały. Zmęczyłeś się trzymaniem techniki cały czas na te 12 powtórzeń, co wymaga ogromnego skupienia. Wiadomo, że już w tych ostatnich powtórzeniach ta technika nie będzie aż tak dobra jak pierwszych. Dlatego tutaj możemy dochodzić do pewnego dysonansu, bo niby zrobiliśmy zajebiście ciężką serię, tak czujemy, ale jakoś nie przekłada nam się to na większe przyrosty. Jakoś tak czujemy, że robimy te treningi, ale stoimy w miejscu. No i tutaj może być to właśnie wynikiem tego, że myślimy, że ciężko trenujemy. Faktycznie zajeżdżamy się na tej serii, ale niekoniecznie naszym limitem jest właśnie mięsień, który żeby rósł, musimy operować blisko upadku mięśniowego. Może nie stricte w ćwiczeniach wielostawowych ten upadek mięśniowy jest należyty, ale mniej więcej fajnie, żeby się wokół niego kręcić. Dlatego powiedzmy, jeżeli wiesz, twój mięsień ma jeszcze petardy, żeby wygenerować jeszcze większą ilość mocy, a ty mu to odbierasz poprzez swoją na przykład słabą wytrzymałością czy kondycją, no to nie będziemy mogli rosnąć tak, jakbyśmy chcieli. Natomiast w ćwiczeniach izolowanych, no tutaj fajnie byłoby robić już powiedzmy od tych 10, 12, w niektórych przypadkach 15 powtórzeń, dlatego żeby poczuć te czucie mięśniowe, też jak sama nazwa mówi, izolujemy mięsień. Czyli nie ma sensu robić ćwiczeń izolacyjnych na 6 czy na 5 powtórzeń, bo co za tym idzie, będziemy prawdopodobnie zarzucimy większy ciężar i będziemy trochę nim szarpać i wtedy będą się włączać inne mięśnie pomocnicze. Są też jeszcze takie ćwiczenia tak jakby pośrednie, jak ja to lubię nazywać, typu dipy. Tutaj z czasem jest fajnie zrobić na przykład, nie wiem, 15 powtórzeń, czasem jest fajnie dojebać ciężaru i zrobić to na 6 czy na 8 powtórzeń. Dlatego tutaj taki mały apel ode mnie, żeby nie zamykać się na, nie wiem, na jeden przedział powtórzeń i cały czas go katować, a wręcz przeciwnie, to co ja tutaj powiedziałem, chcę, żebyście wykorzystali powiedzmy w 80% swoich treningów, ale nic się nie stanie, jeżeli, nie wiem, nagle macie ochotę powiedzmy zrobić przysiad na 20 powtórzeń, okej, robicie, bawicie się, tylko chcę po prostu Wam przekazać tym materiałem, że jeżeli zależy Wam na rozbudowie masy mięśniowej, na rozbudowie siły, większa ilość powtórzeń w ćwiczeniach wielostawowych niekoniecznie jest optymalnym rozwiązaniem. Można lepiej. Pamiętajcie, nic zero-jedynkowo. Ładujcie glikogen, rośnijcie duzi i widzimy się w następnym materiale. Siemanko.